Do domu kawy się napić.
Cześć, witajcie! Komentujemy? Komentujemy. Chcieliście komentarz? <clears throat> Sorry, będzie komentarz. Lecimy na grubo. Mm, tylko co to jest? Hmm. Nie wiem. Pył wskazywałby, że to będzie od jakiejś maszyny stolarskiej, ale wrzeciona, wrzeciona za bardzo żadnego tutaj nie widzę. Gdzie by to mogło być wrzeciona? Hmm. Ktoś ma jakiś pomysł, co to jest? Tutaj jest, nie wiem, to się na pewno obraca, tylko jakaś ostrzałka do frezów? Jakby tu frez montować i, i ostrzyć, ale hmm, nie ma napędu. Kurde, nie wiem, co to jest, ale huh, można by wykorzystać o, o, jako oś Z. Też by był jakiś pomysł, tylko kurczę, znowu po co to, po co to psuć? Jak może ktoś by to wykorzystał, jeszcze by u kogoś to popracowało. Nie wiem, ciężko powiedzieć. Hmm. No nie wiem, naprawdę, szczerze powiem wam, no nie ma, nie mam, nie mam pojęcia, co to jest. Fajnie wygląda, dość ciężkie, dość masywne. Chyba że... Hmm. Chyba że wykorzystać to do C N C, no ale po co to, po co to psuć, jak u kogoś to może pracować jeszcze? No dobra. Jeszcze pomyślę później nad tym i jeszcze się odezwę. Chyba likwidowali jakiś warsztat. Stół masywny, bardzo potężny, fajne, e, strasznie mi się spodobały te szuflady, które były nad stołem. Dość to, dość to fajnie wygląda wszystko. No sam stół, no nie wiem, myślę, że sto pięćdziesiąt kilogramów, pod dwieście, spokojnie mógł ważyć. Nad nim jest jeszcze jeden identyczny i tak mi się wydaje, że na drugiej, na drugim składzie jeszcze, jeszcze też są, ale to zaraz zobaczymy. Za daleko nie odszedłem i znalazłem takie cudo, <laughs> takie maleństwo. sześć cylindrów. O, raz, tak, sześć cylindrów. Eee, tak się zastanawiam, no mechanik przy tym to no ma co robić tak naprawdę, no musi się naszarpać, wszystko jest ciężkie. Wiadomo, że są wyciągarki, są wózki, są podnośniki, no ale no fizycznej pracy ma więcej niż na przykład przy takim Cinquecento. <laughs> To podejrzewam, że ten sam silnik waży tyle co połowę tego Cinquecento. Tak jak myślałem, jest i druga część, <laughs> druga, kolejna część tego warsztatu samochodowego. E, I później wam jeszcze pokażę, albo od razu, dobra, dajcie chwilę, to wam od razu pokażę, bo tu jeszcze są jakieś wózki warsztatowe. Trochę pokrzywione, ale, no ale zawsze. <laughs> Pierwszy wózeczek tutaj jest, sprawdzałem szuflady. Czekajcie, jeszcze wam może pokażę tutaj. Z bliższa, o.
Już ktoś tam był w szufladach, ktoś sprawdzał. Puste, znaczy no jakieś śmieci tam są, ale nic, nic wartego uwagi niestety. I to jest ta drugi skarb, który chciałem wam pokazać. To jest taki wózek, taki na czterech kółeczkach, trzy półki, z tego co pamiętam, dość takie, dość taka spoko sprawa, ale no tak jest pokrzywiony, że... Tu jeszcze chciałem wam pokazać, to ostatnio mi ktoś pisał, jak to się nazywa, to się nazywa siłowniki beztłoczyskowe, tak. Bardzo długie i bardzo dużo tu ich jest, nie wiem, to będzie miało ze trzy metry, to najdłuższe, trzy metry, może dwa i pół metra, z jakiejś firmy. No nie za bardzo się opłaca to tutaj kupować, więc podejrzewam, że to tutaj zostanie. No chyba, że ktoś... Hmm. Tutaj są dwie ciekawe rzeczy. Jedna to piecyk. Piecyk, a, nie wiem czy kojarzycie, czy nie kojarzycie. Sprawne oko pewnie widziało. Mam identyczny piecyk w garażu, ale naprawdę identyczny, tej samej firmy. No tylko mój jest w dużo lepszym stanie. Widzicie, ile tu jest rdzy. Dlatego go chyba nie będę brał. Tutaj jeszcze brakuje przewodu zasilającego. Ktoś sobie wykorzystał, więc też nie wiem, czy to jest do kupienia, bo to jest chyba włoski piecyk. Nawet już nie pamiętam. Znaczy sam, sam układ, widzicie tutaj zapalarka, tutaj to przełączanie. Wygląda, że to jest jak najbardziej ok, ale mm, nie wiem, nie wiem. Zresztą no, dobra, nieważne. Patrzcie, jakie tutaj fajne e, z wypalania. Jak ktoś coś buduje, nie wiem, chyba coś dekoracyjnego, jakiś art deco metal, steel, o, art deco steel, no to może wykorzystać, bo tak to to chyba, no nie widzę zastosowania. Ale, ale fajna sprawa, mi się wydaje, że warto, po-, warto pokazać, co można znaleźć ciekawego na złomie. Myślałem, że to jest od jakiegoś stara, przynajmniej tak mi wyglądało na jakąś ciężarówkę, ale tutaj koledzy mi powiedzieli, że to jest prawdopodobnie od y, starego żuka. Przełączniki, wycieraczka, wentylator, no, znaczy nawiew na szybę i coś nieczytelnego. E, kontrolki tutaj. No, nie wiem, czy to ktoś wykorzysta, bo no, sami widzicie, jak to wygląda. No, ale jak ktoś odnawia, nie no, jak ktoś odnawia, to chyba takie rzeczy nie rdzewieją. Dorwałem ciekawe urządzonko, ale najpierw uchwyt. Uchwyt polski, made in Poland, dwudziestka duży, na wiertarkę takiej bardziej stołową, znaczy bardziej. Jak ktoś na ręczną zamontować, to jak najbardziej może. Jeśli zobaczyłem na szczęki, myślę spoko. Zobaczyłem tutaj, myślę spoko. No i patrzcie. Widzicie, no. Nie wiem, czy ktoś, jak, czym to było dokręcane, że tak połamali wszystkie zęby, no. A tak się cieszyłem, że taki fajny uchwyt znalazłem, że nikt go nie wziął przede mną, a to pewnie już jestem dziesiąty, który go widział. A... Dobra, mniejsza o to. Jeszcze znalazłem coś takiego. Mm. Podejrzewam, że to jest do jakichś ciśnień, ciśnień, do regulacji. To jest jakby jakiś przekaźnik, coś, tak, coś, coś takiego.
Przynajmniej tak mi się wydaje, że to będzie od jakiejś maszyny, od jakiegoś kompresora, może jakiegoś przemysłowego, cięż, ciężko powiedzieć. Ciekawa sprawa. No nie będę brał, bo nawet nie wiem, co to jest, a też później nie wiem, jak to sprawdzić. Ale stara polska szlifiereczka stołowa, tylko taka malutka. Ach, warto żeby pokazać. No, kamień wiadomo, <laughs> połowa kamienia. E, tutaj niestety, jak widzicie, e, jedna łapka ułamana, a co ma w sobie? O, na silnik pewnie dwieście dwadzieścia, no raczej na pewno na dwieście dwadzieścia. No, raczej wątpię, że ktoś się na to połakomi, ale, ale taka jako, jako ciekawostka, żeby pooglądać, zobaczyć, co jest na złomie. Jak najbardziej. A tutaj widzicie. No niestety. Trafił mi się prawdziwy antyk, <laughs> że tak można powiedzieć, komputerowy. Myszka, jeszcze te trzy przyciski, bez rolki. O, to będą lata, myślę, że dziewięćdziesiąte? <laughs> Kto pamięta, jak się czyściło te, te wałeczki od rolki, no to, to było życie. Jeszcze wtyczka tego starego typu, no? Ale patrzcie, jak ktoś ładnie, jak ktoś musiał o to dbać, że to, wiecie, kabel spięty. Cóż powiedzieć, no. Nowa skrytka, zamknięta. Ktoś wziął młotek, czy tam łoma, czy to tam znalazł na złomie, zaczął tłuc, no i <laughs> ciekawe tylko, czy coś było w środku. Czy to było tylko tak tłuczone dla zasady, bo coś w środku goniło. Na przykład wrzucamy grosz, a i wrzucamy na złom. W ostatnim odcinku, albo przedostatnim, no w którymś tam odcinku, w tym miejscu były tostery, a teraz zobaczcie, ile jest piecyków gazowych. Jakichś junkersów, nie junkersów, tak wstępnie przeglądłem, no wygląda to generalnie na kompletne, ale czy tak jest? Któż, któż to wie? Wydaje mi się, że jakaś firma serwisowała, nazbierała tego złomu przez lata. Złom teraz, znaczy no, tych piecyków przez lata, złom teraz dobrze stoi, no i co? No i dawaj czas, Stasiu, trzeba coś zarobić. Rozbebeszyli na miedź, co na miedź, a reszta stal. Chciałem wam pokazać, znalazłem takie radiatorki po jakichś układach, nawet tam widać, że jest odbite coś. O, widzicie? Ile tych radiatorków jest? No nie wiem, ze sto będzie? sto pięćdziesiąt? Może coś takiego. No takie do Arduino, do jakiegoś kombinowania. No, nie głupia sprawa, nie głupia. Bardzo lekkie, więc, więc pomyślimy. Badajcie to. Prostownik Boscha. O, fakt, wygląda jak naprawdę starej daty. Nie wiem, ile to może mieć lat. Tabliczki tam żadnej nie widziałem. Z tyłu już wam pokażę.
O, tak myślałem na początku, że może coś wykorzystać, no ale myślę transformator, no policzą mi miedź, no to odpada. Diody pewnie spalone, no bo, bo ktoś to po coś to musiał wyrzucić, tym bardziej, że wtyczki poobcinane, kable poobcinane, czy to wtyczki, kable to pewnie na miedź, no a sam ten środek tutaj, no, no nie zachęca niestety, no nie zachęca, ale, ale sam prostownik. Zawsze myślałem, że militarka jest w cenie, no to proszę, wojskowe menażki, to przynajmniej tak mi się wydaje, że to jest to Made in Poland, czyli polska konstrukcja. No coś, coś może z tego, może coś z tego wybiorę. Może nie bardziej na pierwotne zastosowanie, tylko na jakieś, jakieś swoje inne, ale no, coś na pewno wybiorę. A wiecie, co mi się z tym kojarzy? Jak znajdę, to wam puszczę. Wybiła piąta minut trzydzieści.
Godzina piąta, minut trzydzieści, kiedy pobudka zagrała. Grupa rezerwy szła do cywila, nie jedna panna płakała. Grupa rezerwy.
Witajcie na podsumowaniu. Co wpadło dzisiaj? Kurde, nudne to, nudne te wstawki, ale będę musiał coś, będę musiał coś wymyśleć innego. Ale dobra, e, od czego to zacząć? Bo jest troszkę rzeczy, jak widzicie. Wszystko fajne i tam jeszcze są dwie, tam, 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 tam na lewo. Jeszcze są dwie fajne rzeczy skitrane, ale o tym później. Albo na sam koniec, dobra. Zacznijmy od tego. Przyborniki wojskowe. E, wziąłem dwa, cztery, sześć, osiem. Hmm, wydawało mi się, że dziewięć. No dobra. osiem. E, made in Poland. E, chyba przyborniki. Na pewno wojskowe, ale czy to są przyborniki? Tak mi się wydaje, że to są przyborniki. E, stwierdziłem, że zrobię sobie do szuflady jako takie kuwetki, albo przy szlifierce przymocuję. No i akurat dobra, ta jest troszkę przyrdzowiała, ale na przykład o, ta jest w lepszym stanie. Będę miał nawet na wodę, żeby sobie e, przy ostrzeniu wierteł czy noży, żeby sobie moczyć, więc fajna sprawa. Zresztą w tych pieniądzach wolę takie metalowe kuwetki oldschoolowe niż, niż te plastikowe. No raz, że taniej, a dwa, że no, no temu to się raczej nic nie stanie. <laughs> Przynajmniej tak mi się wydaje. Dodatkowo wziąłem e, końcówkę do palnika Peruna. Czekajcie, może nawet zobaczycie. O, widzicie? dwa jeden dwa A. Aż z ciekawości popatrzę. Co to za typ? Eee, dobra, lećmy dalej. Wow. Sorry. To jest tylko początek. To jest wózek. Boże, wózek. To jest szyna pod wózki Rexcrot. Rexcrot? Rex, Rexcrot? To wytnę chyba. <laughs> Mm, ta ma około pięćdziesiąt sześćdziesiąt centymetrów. To będzie na wózek dwudziestkę. Cięta Boschem. Eee, no, ten taki krótszy, więc nie ma się co nad nim rozpowiadać. E, znalazłem też bo Boscha. Szlifierkę kątową Makity, czy to jest dziewięćdziesiąt pięć czterdzieści dwa. E, na pewno są do wymiany szczotki. Przewód ucięty, no ale to jeszcze o niczym nie świadczy. Łożyska.
Nie no, łożysko spoko, także no ciekawy jestem, naprawdę jestem ciekawy, czy to ruszy. Spróbuję to rozkręcić, wyczyścić, przemyć, e, wymienić szczotki przede wszystkim, bo są, no są spalone, więc, więc zobaczymy. No mam nadzieję, że ruszy. A jak nie ruszy, no to, <laughs> no to trudno. Ale, a dobra, widzę, że tutaj ktoś tam był, widzicie? Bo tutaj są śrubki, tutaj jednej już nie ma. Ale no musicie przyznać, że nie wygląda to znowu tak tragicznie. Wiem, że to tylko obudowa, więc środek może być spalony jak najbardziej. Ale, ale, ale zobaczymy, no. Do odważnych świat należy. Wydaje mi się, że warto było wziąć w cenie, hmm, jak myślicie jakiej? <laughs> Eee, no, dobra. Lećmy dalej. O, to jest dość ciekawe znalezisko. Dwa ściski takie. Dwa ściski takie. I jeden ścisk firmy Besej. Besej? Podobno Germany. Besej Original. Mi się wydaje, że ta firma robi stoły spowolnicze, ale nie jestem pewny. Tu jeszcze coś jest. Jaki to ma wymiar? sześćset na sto siedemdziesiąt pięć. No to powiem wam, całkiem duży ścisk. Wygląda na nówkę. Dobra, fajny ścisk. Wszystko po zło-, w cenie złomu, także no naprawdę super sprawa. Takie ściski no troszkę chodzą, a, a tutaj był za dwa złote za kilogram, więc super sprawa. Te też fajne ściski. Oj, tu coś się działo, jakaś przeróbka, ale to nie przeszkadza. Dodatkowo, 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 dodatkowo. Wrzeciono pod piłę, pod gumówkę, pod cyrkularkę. No, nie wiem, co kto wykorzysta. Ciężkie bardzo, bardzo masywne, ale łożyska jak najbardziej spoko. Z jednej strony śrubka, z drugiej strony śrubka, praktycznie komplet do mocowania. Super, na dwa paski. Żal było nie wziąć. W cenie złomu oczywiście, więc, więc też się bardzo opłacało. Jeszcze wam tutaj zrobię z góry to wszystko. Ściski, fajna, fajna, fajna sprawa. Z tego też się cieszę, z Makity się bardzo cieszę. Chociaż taka nie wiadomo tak naprawdę, ale ja się bardzo cieszę. Wrzeciono, no wrzeciono jak wrzeciono. Wałek, a nie wrzeciono. Też super sprawa. I zaraz się włączam z tymi e, dwoma jeszcze innymi skarbami. Czekajcie chwilkę. No i jestem z powrotem. E, to są szyny pod wózki dwudziestki. E, długość szyn dwieście dziewięćdziesiąt milimetrów. Czemu tak? Nie mam pojęcia. Zobaczcie sobie z ciekawości. Ten jest jeszcze nówka. Jeszcze nawet nikt nie ściągnął tej osłony takiej. Nie, nie ściąg-, nie, jeszcze, jeszcze raz. Nawet nikt nie ściągnął tej osłony. Także ten raczej nie pracował, a ten no nie wygląda, żeby to pracowało. Wiadomo, jakiś tam lekki na, na, nalot rdzy musi być, bo wiadomo skąd to pochodzi, no ale powiedzcie sobie sami. Wózki, dwa, no Boże, szyny, nie wózki. Co ja mam z tymi wózkami? Szyny pod wózki dwudziestki, e, Długość dwieście dziewięćdziesiąt centymetrów. Super sprawa, no w cenie złomu, dwa złote za kilogram, no kto by nie wziął, a to jest naprawdę, tym bardziej, że ten jest nowy, a ten, nazwijmy to prawie nowy. O, czekajcie, piękny cień widać. Eee, no opłacało się, ja jestem bardzo zadowolony, nie spodziewałem się, że kiedyś coś takiego znajdę. Jeszcze był trzeci, ale sobie wziął taki chłopaczek, więc przecież nie będę się z nim bił, każdy niech skorzysta. Eee, fajnie będzie można było coś pobudować, jakieś urządzonko, zobaczymy, zobaczymy. No, jest potencjał teraz, tym bardziej, że kiedyś znalazłem wózki e, dwudziestki, chyba tam trzy były, a nie cztery, ale to nie przeszkadza, żeby coś pobudować. Także no, ja jestem bardzo zadowolony. E, fajny dzień, chociaż tak naprawdę liczy się wypad, liczy się ta chwila relaksu. E, co, nie przedłużam już dzisiaj, nie marudzę już. E, dzięki za dzisiaj, do usłyszenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć! A tak w ogóle to miłego weekendu, miłej soboty. Sobota wygląda, że będzie piękna, bo kręcę to teraz jest godzina ósma trzydzieści sześć, więc zobaczycie to dopiero o osiemnastej, więc będzie po tym dniu. Ale no, e, dzień zapowiada się pięknie. Niedziela chyba też ma być piękna, także miłego weekendu, odpocznijcie, zrelaksujcie się, trzymajcie się, cześć, pozdrawiam.